Straż Miejska kojarzy się nam przede wszystkim z fotoradarami, które robią nam zdjęcia, kiedy akurat zdarzy nam się łamać ograniczenie prędkości. Wypisują mandaty za złe parkowanie, kiedy się spieszymy i nie zauważymy, że postawiliśmy auto w niedozwolonym miejscu. Albo kiedy pomylimy park z pubem i napijemy się tam piwa, a oni po prostu nas spiszą. dwudziestego dziewiątego sierpnia straże miejskie i gminne obchodzą swoje święto. Ich podstawowym zadaniem jest pilnowanie ładu i porządku publicznego.
Czyli sprawdzamy, czy nie dochodzi do jakichś zakłóceń bezpieczeństwa, porządku w ruchu drogowym, czy nie dochodzi do przypadków wandalizmu. Spektrum działań jest bardzo szerokie, reguluje to ustawa, dlatego też no, ciężko jest to w kilku słowach ubrać. Tak naprawdę mieszkańcy nas mogą zwrócić praktycznie z każdą sprawą, a my postaramy się im pomóc.
W trakcie tegorocznej powodzi strażnicy pomagali wrocławianom między innymi w ewakuacji zwierząt z zagrożonych terenów. Formacje tworzą ludzie, którzy poza pracą mają również swoje hobby.
Moją pasją jest muzyka, muzyka klasyczna, a wśród tej pasji mam parę miłości. Ostatnią moją miłością, o dziwo, jest Ryszard Wagner, ale być może jest to związane z tym, że starzeję się i <laughs> do Wagnera podobno dorasta się po czterdziestce. Mam
Basen, a jak skumuluję troszeczkę wolnych dni, to wtedy wyjazd w góry, albo to jest rower na rowerze, albo to właśnie takie piesze wędrówki po naszych górach, po słowackich, po czeskich. W tej chwili mam z sobą plecak, akurat on jest przygotowany, bo teraz za trzy dni wyjeżdżamy już w nasze polskie teatry i w teatry słowackie i właściwie to jest taki gotowy mój zestaw na te dwa tygodnie, które będziemy właśnie tam sobie chodzić po tych górach.
A pasja potrafi połączyć różnicę wieku, czyli ja pięćdziesiąt pięć, kolega trzydzieści, dzieli nas dwadzieścia pięć lat, ale w czasie biegu są wszyscy dla siebie równi. I pasją maratonu jest to wspaniałe, że biegnie się z różnymi osobami, od bezdomnego po premiera. Mieliśmy przyjemność i biec z panem byłym premierem, <laughs> z panem Kołodko, biega poseł Mężydło, biega prezydent Grobelny i potocznie, jak to się mówi, biegliśmy z nimi piszczel w piszczel.